Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. To, co tajemne, mało poznane i zakazane, zaciekawiało ludzi od najdawniejszych lat. Poznanie mistycznych właściwości świata, które swą na pozór niedostrzegalną subtelnością zdają się przenikać wiele aspektów naszego życia, od zawsze wybitnie interesowało ludzi poszukujących zrozumienia i odkrycia tajemnych zasad kierujących ludzkim życiem. Nie dające się racjonalnie wytłumaczyć, niekiedy haczące o coś wprost nadprzyrodzonego, zdolności człowieka są największą zagadką tego świata. Duch człowieka to mikrokosmos i tak jak ciało jego, sięga swoim embrionalnym rozwojem głęboko w prakorzenie życia organicznego. I nie regularne funkcjonowanie rozumu, lecz swoboda, naturalna gra wszystkich zdolności ludzkiego ducha, wytwarza ów daleko naprzód i wstecz sięgający wzrok, który ześrodkował w sobie najgłębszą wiedzę i który nieustraszenie patrzy w głąb zagadki. W zacytowanych słowach autorstwa Oli Hanson, misjonarki żyjącej na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, dostrzeżemy myśl, w której sugeruje, iż to za pomocą ducha człowiek może i poznaje największe tajemnice otaczającego nas świata. Adam Asnyk napisał kiedyś, iż wzrośliśmy także wśród dziwnego świata, co się zapału i uniesień wstydzi, co każdym wzniosłym uczuciem pomiata i wszędzie szuka śmieszności i szydzi. Bawi go jeszcze arlekońska szata, lecz ani kocha, ani nienawidzi. I oto jest nasze największe przekleństwo, otaczające nas dziś społeczeństwo. Dostrzeżemy tutaj przesłanie, w którym to, co jest inne i trudniejsze w zrozumieniu niż to, co popularnie istnieje we współczesnym świecie, jest nieakceptowane i wyśmiewane. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy widzowie, przedstawię wam dość tajemniczy temat, który zapewne u wielu z was pojawił się w życiu i to znacznie więcej niż jednokrotnie. Czy zdarzyło wam się, iż nagle z nieznanych przyczyn pomyśleliście o konkretnej osobie bądź się ona wam przyśniła, a w czasie najbliższych dni niespodziewanie spotykacie ją na ulicy bądź próbuje ona nawiązać z wami kontakt? Czy zdarzyły wam się sytuacje, w których odczuliście miłą i jednocześnie tajemniczą synchronizację z osobą bliską waszemu sercu? W spotkaniu na żywo zdarzało wam się pomyśleć i powiedzieć dokładnie to samo, co druga strona, podzielić się tym samym spostrzeżeniem, w danej chwili odczuć to samo. Poprzez komunikator napisać praktycznie tę samą wiadomość w tym samym czasie.
Bądź równocześnie, nawet wtedy, kiedy jesteście oddaleni od siebie, mieć podobne myśli, ochotę i pragnienia. Te wszystkie, czasem zabawne sytuacje mają jeden wspólny mianownik, którym jest nasza myśl. Od dawna uważano, że choćby osoby zakochane wytwarzają niezrozumiałą więź nie tylko na poziomie emocjonalnym, lecz również na poziomie energetycznym i duchowym. Za pomocą tej niezrozumiałej więzi, zdaniem wielu, dochodzi do zjawiska przenoszenia myśli, które są szczególnie intensywne u osób będących w miłosnym uniesieniu. Czy jest to możliwe, że ludzie są w stanie przenosić myśli na odległość? Choć z pozoru może brzmieć to jak wątek z tematyki science fiction, na początku dwudziestego wieku w całej Europie i także w Polsce niezwykle silnie rozwijały się ośrodki związane z parapsychologią oraz okultyzmem. Tylko one starały się wytłumaczyć zjawiska współcześnie i wówczas uznawane za nadprzyrodzone i niezrozumiałe z punktu widzenia nauki. Przyjrzyjmy się tej sprawie nieco bliżej. W zakresie przenoszenia myśli niezwykle interesujące wyjaśnienia przedstawił Henryk Wołodkowicz w swojej książce wydanej w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, poświęconej zjawiskom nadprzyrodzonym i parapsychologii. W niej autor dzieli się zgromadzoną wiedzą opracowaną na podstawie relacji ówczesnych ośrodków okultystycznych w Polsce. Wołodkowicz w swojej książce przedstawia, że każda myśl ma pewne cechy nadawcze i możemy rozróżnić dwa typy. Pierwszy osobisty, abstrakcyjny lub przedmiotowy i drugi skojarzony z pewną osobą, zbiorowiskiem ludzi, również przedmiotowy lub abstrakcyjny. Typ drugi zawiera świadomy albo nieświadomy okres nadawczy, skierowany niezależnie od miejsca do ściśle określonych osób wchodzących w grę. Typ pierwszy tworzy tylko dla siebie myśli obleczone w formę i bardziej zmaterializowane, pozostając w bliskości miejsca swojego powstania. Obydwa typy mogą, zdaniem Henryka Wołodkowicza, być wchłonięte z tą jednak różnicą, że pierwsza samoistnie dąży do organu odbiorczego, druga będzie wchłonięta w wypadku, gdy natrafi na odpowiednik pokrewny. Pierwszy rodzaj jak iskra dąży do celu przeznaczenia. Nie kierunek wskazuje drogę, lecz adres, postać wyobrażonej osoby. Wołodkowicz jest zdania, iż myśl dąży zawsze w linii prostej niczym nakierunkowana fala i nie ma nic, co by stało na przeszkodzie tejże myśli, za wyjątkiem celowych skupień myśli świadomej osoby trzeciej, która z rozmysłem miałaby stworzyć pole myśli ochronnych. Przyznacie, że dotychczas przedstawione poglądy Wołodkowicza są naprawdę tajemnicze i mocno kontrowersyjne. Wgłębmy się jeszcze dalej i usłyszmy, co autor ma nam jeszcze do przekazania.
Wszyscy zakochani niechaj teraz uważnie słuchają. Wołodkowicz uważa, że ludzie sympatyzujący posiadają w sobie silny pociąg magnetyczny ułatwiający porozumienie. Jednakże wzajemnie antypatyczni mają coś odpychającego i tylko bardzo znaczne wysiłki mogą dać jakiś rezultat. Autor książki podaje, że najłatwiejszą formą komunikacji są przesłania tak zwane obrazowe, gdzie odbiorcą jest myślowa postać osoby odbierającej. Wołodkowicz przekonuje, że osoba musi być wyobrażona, jakby była żywa. Wszystkie najdrobniejsze cechy charakterystyczne danej osoby muszą być skutecznie odtworzone i wyobrażone, w tym wygląd, ubiór, twarz i barwa głosu. Im lepiej wyobrażona jest konkretna osoba, tym adres, pod który ma trafić nasza myśl, jest bardziej dokładny i istnieje większa pewność odebrania jej. Wołodkowicz uważa, iż dla większego efektu nigdy nie trzeba przekazywać myśli z nadmiernym spięciem, które w efekcie powoduje osłabienie przekazu. Wysłana myśl nie zostaje przez to wzmocniona, a przeciwnie, osłabia się. Tak samo nie wolno przy tym zaciskać szczęki, pięści, gdyż to zdaniem autora jest stratą energii, która niczemu nie służy, a niepotrzebnie się wytraca. Dalej przeczytamy, iż każda myśl wysłana zużywa tylko tyle energii, ile jej trzeba. Jednak jedyny sposób wysyłania silnych myśli, gdzie skuteczność dotarcia do celu jest znacznie większa, to dążność do największej i najwyższej obrazowości, przedmiotowości, dźwięczności, bo żywość wyobrażonego obrazu pochłania dużo energii, która jak magnes przyciąga myśl nakierowaną do danej osoby. Wołodkowicz pisze, iż istnieje pewna stała, tą stałą jest żywość obrazu, która jest wprost proporcjonalna do siły w niej zawartej. Wszystkie zdolności zmysłowe są zrównoważone. Tam, gdzie pozorne braki, tam mamy uzupełnienie na innych płaszczyznach. Przesyłanie myśli jest zależne od adresu i od kontaktu. Pod kontaktem autor rozumie tę nić sympatii łączącej dane osoby. Oprócz takiego egzystuje i inna forma niesprzeczna z poprzednią, może nawet o większym znaczeniu, mianowicie ta nić łączności duchowej, jaka pozostaje na przykład między medium a hipnotyzerem, czyli zdolność wzajemnego oddziaływania. Widzimy zatem, w jaki sposób Henryk Wołodkowicz podszedł do sprawy przekazywania myśli. Podsumowując i najprościej mówiąc, autor książki uważa, iż aby dana myśl trafiła do odbiorcy, musi być odpowiednio nakierunkowana i naładowana w postaci odpowiedniej i niezwykle szczegółowej wizualizacji osoby, do której myśl ma trafić.
Być może kwestia osób w sobie zakochanych, które zdają się często myśleć o tym samym, mówić podobne rzeczy i odczuwać świat w podobny sposób, to efekt wzajemnej synchronizacji powstałej wskutek ciągłego, wymiennego i intensywnego myślenia o drugiej połówce, gdzie obydwie osoby odbierają i wysyłają do siebie myśli, robiąc to być może nie do końca świadomie, lecz dokładnie w taki sposób, w jaki opisał to Wołodkowicz. Wszak osoby zakochane prawie cały czas mają w swojej wyobraźni obraz i wizerunek swojej sympatii, o której myślą niemal bez przerwy, a uczucie miłości dodaje tym myślom dodatkowej siły. Niekiedy myśli te mogą być na tyle silne, iż konkretne osoby, w tym przypadku sympatie, są w stanie bardzo często pojawiać się w snach jak żywe i prawdziwe. Niezwykle ciekawy eksperyment w tej tajemniczej sprawie został przeprowadzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przez doktora Montague Ullmana, który chciał zweryfikować hipotezę, jakoby ludzie w sposób świadomy są w stanie wpływać na przebieg snu u innych osób. Przeprowadzone eksperymenty w Maimonides Medical Center w Nowym Jorku okazały się przełomowe i rzuciły wiele nowego światła na sprawę telepatii w czasie snu lub też inaczej telepatii marzeń. Pierwszą fazą eksperymentu było spotkanie się nadawcy oraz odbiorcy, którzy tuż przed główną częścią eksperymentu, jaką było śnienie jednego z uczestników, mieli nawiązać ze sobą kontakt. W kolejnym etapie zarówno jedna, jak i druga osoba zostały od siebie oddzielone i ulokowane w osobnych pomieszczeniach. Nadawca otrzymał zapieczętowaną kopertę z informacjami dotyczącymi tego, o czym powinien intensywnie myśleć, kiedy odbiorca będzie spał. Po zakończeniu wizualizacji osoba odbierająca była wybudzana, aby informowała o snach, które miała. Tajemnicze eksperymenty trwały łącznie dziesięć lat i przetarły szlaki w kwestii wpływania na sny innych ludzi na odległość. W bardzo wielu przypadkach, jednak nie we wszystkich. Odbiorca śnił dokładnie o tym, o czym intensywnie myślał kolega w pomieszczeniu obok. Podczas jednej sesji odbiorcy pokazano wydruk obrazu szkoły tańca Edgara Degasa. Na wydruku znajdowało się kilka kobiet odbywających lekcje tańca. Kiedy po wybudzeniu odbiorca został poproszony o opisanie swoich snów, użył zwrotów typu: byłem w szkole, w której było około dziesięciu osób. Jedna mała dziewczynka próbowała ze mną tańczyć.
Zjawisko telepatii w czasie snu świadomie bądź nieświadomie mogliście odczuć wiele razy. Kiedy przybliżyliśmy sobie ten niezwykle tajemniczy i ciekawy temat, możemy zadać sobie pytanie, jak wiele snów, które mieliśmy, mogło pochodzić od osób, które intensywnie o nas myślały. Ta dość kontrowersyjna kwestia mocno pobudza wyobraźnię. A czy wy, drodzy widzowie, przeżyliście kiedyś na własnej skórze coś, co moglibyście nazwać przekazywaniem myśli bądź telepatią w czasie snu? Zapraszam do śmiałego podzielenia się swoimi historiami w komentarzach pod filmem. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam miłego i spokojnego dnia. Do usłyszenia.